Witamy Państwa na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener John Carver. Good evening.
Good evening.
I trener Radosław Bella. Dobry wieczór.
Do, dobry wieczór.
Na początek poprosimy o komentarz. Boss, commentary, please.
Komentarz.
Komentarz.
Oh, okay. Um, obviously, uh, losing a home game is never nice.
No oczywiście przegrana u siebie nigdy nie jest miła.
Uh, especially the first forty-five minutes was not great.
I myślę, że pierwsze czterdzieści pięć minut no, nie było dobre.
When you get opportunities, and this is not having a go at any one individual, but when you get an opportunity and it doesn't go your way, you hit the post or the keeper makes a save, then you have to take your chances when you can.
No i myślę, że nie, nie chciałbym tutaj wytykać indywidualnie nikogo, ale no swoje szanse trzeba wykorzystywać, tym bardziej, że mieliśmy słupki czy, czy uderzenia prosto w bramkarza, bo te, te sytuacje trzeba po prostu wykorzystywać.
But in the end, you can't go two nil down and start to wanna try and force a game again, like we did last weekend.
No i, i, i przy, przy dwa zero nie można, nie można przestać atakować, nie można, e, trzeba dalej realizować to, co się, e, co się da, to, co zrobiliśmy zresztą, ta, tak jak było to w zeszłym, w zeszłym tygodniu.
Obviously, Radomiak showed a bit more urgency. Now they have a new coach, and a very good coach.
No i Radomiak o wiele takiej, więcej takiej intensywności pokazał. Teraz ma nowego trenera, bardzo dobrego zresztą trenera.
And you could see that it slightly changed the way they play, especially defensively.
No i było to bardzo widoczne, że zmienili sposób gry, szczególnie jeśli chodzi o defensywę.
But all in all, you know, I thought we should have got something from the game, although we didn't play well.
Ale tak podsumowując ten mecz, to wydaje mi się, że mogliśmy coś wyciągnąć dla siebie, mimo że nie graliśmy bardzo dobrze w tym meczu.
Thank you, boss. Czekamy na pytania. Karolina Jaskulska.
To panie trenerze, będzie pytanie o tą skuteczność, a raczej jej dzisiaj brak.
First question. I will ask about the, uh, the successfully shot.
No tak naliczyłam sobie, to nie wiem, z cztery, pięć bardzo dobrych okazji było.
Yeah. Um, because we, we, we had four or five very good chances.
I, i czy, pan, czy zgodzi się pan ze mną, że ten brak skuteczności był taką jedną z głównych przyczyn tej dzisiejszej, dzisiejszej porażki?
So if you will agree with me that this lack of, of this, uh, good shooting was the reason that we didn't, we didn't win the game.
Yeah, when you, when you get chances, you have to take your chances.
Tak, oczywiście, jeżeli masz swoje szanse, to ty musisz umieć je wykorzystywać.
And for some reason, we didn't tonight.
I z jakichś powodów dzisiaj ich nie wykorzystaliśmy.
And it's not something that we've found difficult scoring goals, 'cause we've, as you know, we've scored plenty of goals this season.
I to nie jest tak, że my nie umiemy strzelać bramek, no bo zresztą widzicie, że zdobyliśmy bardzo dużo tych bramek w tym sezonie.
But sometimes you look at their first goal that they scored, which was an incredible goal,
E, ale czasami jest tak, zresztą spójrzcie na Radomiaka, jak, jak, jak piękną pierwszą bramkę zdobył.
And we have four easier chances and don't con-, convert.
A myśmy mieli cztery bardziej klarowne sytuacje niż to, co miał Radomiak i dalej nie potrafiliśmy tego wykorzystać.
Jacek Główczyński.
Jacek Łuczyński, Trójmiasto kropka p l. Panie trenerze, pytanie, które chyba już zadałem jakiś czas temu e, o tego jednego napastnika, bo nie mamy tych dwóch napastników, tylko jest jeden, jeden napastnik w tym wyjściowym ustawieniu.
I asked this before, I think, about this one striker. We don't we don't have two strikers because we have one striker in the first from the first uh, minutes.
Czy to są jakieś względy zdrowotne, że ci napastnicy nie są w pełni zdrowi, że dwóch od razu trener nie, nie wpuszcza, czy jakieś inne względy mają znaczenie?
Is is this something like a health issue or it's about tactical things? Uh, because why we don't play uh, overall? Why we don't play with two six uh, two number nine, for example?
It's more of a tactical decision because if we play with two strikers, I feel that we're quite vulnerable, um, in a central area.
E, nie, to brak drugiego napastnika jest spowodowany takimi taktycznymi decyzjami, no bo wydaje nam się i ja to zresztą czuję, że w momencie, w którym mamy dwóch napastników, nie do końca kontrolujemy środek.
And always you try and find the balance, which is right. So when you're losing, it's the wrong decision. When you're winning, it's the right decision.
I my po prostu spróbujemy zawsze znaleźć balans, a z tymi decyzjami to jest generalnie tak, że jeżeli się wygra, to zawsze to jest dobra decyzja, jeżeli się przegra, to no, zawsze jest to zła decyzja.
But it's obviously something I'm gonna look at in a lot more finer detail.
Ale to na, na pewno jest też coś, na co zerknę w takiej e, pomeczowej, dogłębnej analizie.
I też tak na gorąco, bo może to jest...
Can I, can I just, can I also add to that? Um, sometimes it's not about tactical decisions,
Jeszcze coś dodam tylko do tego. Czasami nie, nie chodzi w meczu nawet o te taktyczne decyzje,
why you lose the game. Sometimes it's because maybe the team outrun and outfight you.
e, ale czasami jest tak, że być może, być może e, po prostu przeciwnik cię przewyższy taką intensywnością i takimi, mm, taką fizycznością w kontekście takich pojedynków e, fizycznych.
And maybe that was the case tonight.
I może też po analizie okaże się, że to był, to był taki powód.
The fact that they had that new bounce with a new coach, they had to impress him.
Bo być może to był taki nowy bodziec przez to, że przyszedł tam nowy trener, który, który, i któremu chcieli zaimponować.
'Cause that was definitely a different Radomiak team to what I've seen over the last five or six games that I watched.
Bo to jest na pewno inny Radomiak niż ten, który widzieliśmy go w ostatnich meczu i ten, który go analizowa- analizowaliśmy.
I tak na gorąco właśnie to Capita i Kłudka, no wie, patrzymy też przez pryzmat tego, co się wydarzyło, czyli tego gola Capity i potem sytuacji sam na sam, ale czy nie za często Kłudka był sam pozostawiony z tym szybkim, przecież wiemy od razu, Capito nie miał tam wsparcia chyba zbytnio od kolegów.
And now, Capita and we know that Radomiak and Kłudka are one against one, but if Kłudka is alone because of this, we see fast speed, so he didn't have any support from him. Just, just quick question about this.
Dziękuję bardzo.
What do you think?
That's a good question and a good way to put it. And he was playing against probably the, the fastest and probably the most talented winger in Ekstraklasa.
E, tak, to jest bardzo dobrze zadane pytanie e, i jest tam też odpowiedź w tym pytaniu. E, no, może, mogę też dopowiedzieć to, że no, grał naprzeciwko najszybszemu e, zawodnikowi w Ekstraklasie i być może najbardziej utalentowanemu skrzydłowemu w tej lidze.
But I can assure you we did enough work with the video and on the training ground of dealing with this guy.
Ale mogę też, też zapewnić, że no myśmy to wiedzieli, widzieli i też na analizie bardzo mocno się skupiliśmy na tym i też nie tylko na analizie, ale też na treningu.
And obviously that's something I'm gonna look at again.
Ale na pewno to jest coś, e, co znowu poddamy analizie, dlaczego to tak wyglądało.
Marceli Gornet, T V. E, Trenerze, ja zapytam dzisiaj o Rifeta Kapicia, bo dość szybka zmiana dzisiaj.
I will just ask about Rifat Kapic because he quickly go out, substitution, so you were uh, bad, mad at him or you assess that he played well?
Czy trener po prostu był niezadowolony z jego występu?
Or?
No, I'm not mad. I'm not mad. I don't get mad at many people, to be honest.
Nie, to, to nie była żadna taka, bo zadałem może i trochę źle pytanie. To absolutnie nie chodziło o nic, o to, że, że boss był zły na Rickiego czy coś.
I'm trying, sometimes you have to try and protect players, and Ricky was one of the players who didn't train all of last week. He then played last weekend, so I've got to, I've got to manage the group and manage him in particular 'cause I don't want to lose him.
Czasami to po prostu też e, takie decyzje jak wcześniejsze zejście z boiska e, jest podyktowane tym, e, nie tylko tym, że jak zawodnik grał, ale też co się wydarzyło wcześniej, jak on trenował i żeby go chronić po prostu, bo też z Rickiem mieliśmy taką sytuację, że on bardzo dłuższy czas trenował, tak powiem kolokwialnie, w, w kratkę e, i czasami ta decyzja jest podyktowana czymś innym niż samymi względami sportowymi.
And he also had a little bit of a issue with his adductor muscle.
I, i on ma też lekki, lekki tam problem z przywodzicielem, tak generalnie, który się ciągnie za nim.
To jeszcze jedno pytanie, znowu o środek pola. Czy nie uważa trener, że po zejściu Neugebauera trochę się ta gra w środku Lechii posypała?
I will ask about this central midfield because I, I have a public uh, statement that if when Neugi went off, we didn't control the middle.
Dziękuję.
What do you think about that?
Yeah, but we were losing the game and I had to try and force the game, so I wanted to try and put more attacking players on the pitch.
Tak, znaczy to generalnie chodziło, ta zmiana była podyktowana tym, że chcieliśmy po prostu mieć bardziej atakujących zawodników i też większą ilość atakujących zawodników na boisku, no i to też czasami jest po prostu przesunięcie akcentów na, na ten, bo przegrywaliśmy po prostu i chcieliśmy ratować wynik.
For example, a second striker.
Na przykład Kurminowski, który był jako ten drugi, drugi e, napastnik.
And in fairness, when Mo came into the game as a number ten, he did quite well.
I tak będąc szczerym, no to jak Mo wszedł na pozycję numer dziesięć, podobało mi się, jak próbował ciągnąć zespół do przodu.
And it was a little bit of a gamble, I understand that, but when you're losing the game, you have to try and make big decisions.
I, i to też jest takie, ta, mm, takie trochę ryzyko po prostu wprowadzając tylu, tylu ofensywnych zawodników, ale no jeżeli się przegrywa, no to czasami po prostu trzeba podejmować takie ryzykowne decyzje. I czasami to jest trochę tak jak hazard.
Paweł Stankiewicz.
Dobry wieczór, trenerze. Mówił pan o braku skuteczności, ale chyba też w grę Lechii od jakiegoś czasu trochę marazmu się wkradło.
About uh, that you don't score goals.
Dzisiaj chyba po raz pierwszy za pana kadencji kibice skandowali hasło, które nie wiem, czy Radek panu przetłumaczył.
But uh, today I think first time, uh, first time the fan was, uh, was very upset about the game and they just shout from the tribunes as well that they are not uh, satisfied.
Dziękuję.
This is first time from when you are here. So what do you think?
Yeah, I, I can understand that.
Nie, to ja to jestem w stanie zrozumieć.
And they have a right because they pay their money, so they deserve to have their opinions. And I can't disagree with what you've just said there.
Nie, nie, nie mogę się z tym jakby nie zgodzić, no bo przecież za, y, fani przychodzą tutaj, by oglądać nas, płacą za bilety i też mają prawo do, do swoich opinii i ja po prostu no, nie mogę z tym nic zrobić, albo inaczej, się nie mogę na to gniewać, o, w tym, w tym kontekście.
Są jeszcze pytania do trenera? Skoro nie, to bardzo dziękujemy. Życzymy dobrej nocy. Thank you, boss.
Thank you.
Dziękujemy.